Proszę Państwa, dla tych z Państwa, którzy jesteście nowi na tym kanale, to tłumaczę po raz kolejny. Porządny antysystem różni się tym od tego antysystemu pieprzniętego, niewartego splunięcia, naprawdę niewartego splunięcia, tym, że nie wygaduje głupot, nie głosi głupot, nie propaguje głupot. Na przykładzie, na przykładzie ostatnich zim w naszym kraju. Pieprznięty antysystemowiec będzie mówił, że nie ma ocieplenia. W ten sposób się ośmiesza, kompromituje. Przecież widzimy, że zimy są inne niż były do tej pory. A porządny, myślący antysystemowiec, ten, który nie zgadza się z decyzjami elit, bo widzi, że te decyzje są fatalne dla nas w skutkach, nie będzie zaprzeczał oczywistym faktom, tylko wtedy powie, ale zastanówmy się, jaka jest prawdziwa przyczyna tego ocieplenia. Bo to ocieplenie widać, jest ewidentne. Tym się różnimy my, porządni antysystemowcy, od tych, którzy są stymulowani przez cwanych agentów do wygadywania głupot. Przez co antysystem nigdy nie może dojść w Polsce do władzy, a rządzi system, który nas krzywdzi.